Dawaliśmy im czas do, najdłużej do końca tego roku. Okazało się, że wytrzymali ze sobą niecałe pięć miesięcy i tak można było, to rzeczywiście zabawne. Zabawne, bo to, to niektórzy mówią, że dla gospodarki amerykańskiej. Nie, tam nic nie niesie dla gospodarki amerykańskiej. Pokłócili się i tyle. No, Musk uważa tą piękną, wspaniałą ustawę budżetową pana Trumpa za coś, za gniot, który należy wyrzucić do kąta. Tam zresztą jest jakaś regulacja, która według Reutersa i Bloomberga jest groźna. Znaczy to przeszło przez Izbę Reprezentantów i poszło do Senatu. Zobaczymy, co Senat z tym zrobi. Tam podobno jest taki, taka regulacja, która pozwala nakładać dodatkowe podatki na osoby, instytucje, których, które, w których państwa naraziły się Stanom Zjednoczonym w różny sposób, handlowo, niehandlowo, w różny sposób. Co według niektórych obserwatorów, gdyby to przeszło przez Senat, to mogłoby doprowadzić do dużego osłabienia dolara. To akurat bardzo by się amerykańskiej administracji na razie podobało, i do co najmniej dziesięcioprocentowej przeceny na Wall Street. Czy to są uzasadnione obawy? Ja tego nie wiem.